56. Krajowy Festiwal Polskiej Piosenki w Opolu, a ze mną Kasia Stankiewicz, jeszcze przed próbą.
Dzień dobry, przed.
Co będziecie sprawdzali? Musicie sprawdzić, musicie poczuć znowu tę opolską moc.
My graliśmy tutaj koncert 2-3 tygodnie temu i to było święto dla mnie, bo ja miałam pierwszy raz ten amfiteatr dla siebie na więcej niż 3 czy 4 minuty występu, więc to była prawdziwa uczta. Cały amfiteatr ludzi, którzy śpiewają piosenki Variusa, no to było niezwykłe. Więc umówiłam się z publicznością na tym koncercie, że oni tu będą, pomachamy do siebie, także emocje będą na bank.
Cudnie, czyli właściwie to jest taka proforma, żeby po prostu odhaczyć listę.
Nie, odhaczyć nie, nigdy nie odhaczyć.
Tak?
To się nie odhacza, to się przeżywa.
Ok, ale chodzi mi o próbę, że teraz próba jest taka, żeby, wiesz, odhaczyć, że próba, bo wy jesteście tak naprawdę sprawdzeni do tego umówieni z publicznością.
A o tym mówisz. Jesteśmy umówieni, ale no próbę trzeba zrobić, dlatego że na festiwalu jest tylu artystów do ogarnięcia, że w zasadzie te zmiany dla obsługi technicznej to jest potężne wyzwanie, ja to rozumiem, więc spoko.
No i właśnie o to chodzi, że wykazujecie się zrozumieniem, że to jest po to, żeby potem wam było cudownie, dobrze i żeby te doświadczenia dla publiczności były takie, jakie wy zaplanowaliście, wy artyści. A co planujecie w takim razie, jak wchodzicie na scenę? To jest zaplanowane, czy raczej taki freestyle i jak wyjdzie, tak wyjdzie?
No od jakiegoś momentu do któregoś to jest plan, którym są piosenki, to jest szablon, a to, co się wydarzy i to, gdzie mnie jako frontmana poniesie, to tego nigdy nie wiadomo. <laughs>
A w jakiej jesteś formie? Jaka energia teraz ci dominuje?
O Jezu, najlepszej. <laughs> Jestem w formie w ogóle najlepszej w całym swoim życiu. Gramy z Variusami od 4 lat koncerty i jesteśmy w ogóle razem tak ograni, że w zasadzie no to sprawia nam orgastyczną wręcz przyjemność wyjście na scenę i śpiewanie piosenek, które publiczność zna od ponad 30 lat, także to jest fajne. Rozproszyło mnie to coś tam.
Ale w ogóle cudne właśnie jest to, co ty mówisz, że ty jesteś w życiowej formie, energia jest świeża, ale utwory są znane i to jest tak, jakby ta energia miała tych swoich odpowiednich odbiorców i to jeszcze bardziej sprawia, że serce i dusza rośnie i się rozwija.
<laughs> No. Oj tak, to jest niesamowite, bo na nasze koncerty przychodzą rodziny całe, dzieci w ogóle, 5-6-letnie, które śpiewają piosenki, które są starsze od nich o dziesiątki lat. Ich rodzice, są ludzie, którzy byli już bardzo dorośli, kiedy Varius debiutował i oni nadal są. I nie ma znaczenia w zasadzie, czy my gramy w filharmonii, czy my gramy w plenerze, bo ta publiczność reaguje euforycznie i myślę, że trochę nas to rozpieszcza jednak, bo jak gramy, jesteśmy przyzwyczajeni do 5 bisów, to nagle kiedy gramy 2, to tak jesteśmy, to ale o co tu chodzi? Także nie, no strasznie szanujemy ten moment, w którym jesteśmy i kochamy naszą robotę, bo to jest w ogóle najpiękniejsze, co nam się w życiu mogło przytrafić, że wychodzimy na scenę i robimy to, co kochamy najbardziej i jeszcze jest to, i jeszcze idzie za tym ekonomia. <laughs>
Dokładnie tak. I powiem Ci, że bardzo podoba mi się to, że na tej scenie od lat spotykają się doświadczeni artyści z tymi naprawdę bardzo młodymi. Przykładem jest na przykład Roksana Węgiel, tak, która dzisiaj też miała próbę i też z nią o tym rozmawiałam i ona mówi, ja kocham to, co robię. Ja mówię, wow, dziewczyno, masz 14 lat i już jesteś w tym momencie. Oczywiście wiadomo, że to jest dziecko i należy jej pomóc w różnych sytuacjach, żeby to się nie zmieniło, jeśli to jest możliwe. Natomiast my jesteśmy też trochę z innych pokoleń, gdzie nas nikt tego nie uczył, nikt nam nie pozwalał być takimi, jakimi jesteśmy w sercu. My teraz się tego uczymy. Jaka jesteś w sercu, Kasiu?
<laughs> Jakie pytanie. Lubię się. Wiele lat pracowałam na to, żeby dojść do takiego momentu, w którym czuję się spełniona jako człowiek, jako rodzic, jako kobieta, jako artystka. I jestem w takim momencie, który daje mi możliwość pójścia za sobą i rozwoju. I wiem, że jeszcze najpiękniejsze i największe rzeczy są przede mną.
A masz takie poczucie tego, że... Bo ty taka jesteś, ja wiem, ja nie bez przyczyny zadaję ci takie pytanie, oczywiście. I chodzi mi o to, że ludzie patrząc na takie osoby, na piękne kobiety, które robią swoje, które de facto nie przejmują się tak bardzo tym, co się dzieje wokół, chociaż oczywiście fajnie, jak świat nam sprzyja, to nagle inni też mówią, okej, ja też tak mogę, tylko zastanowię się, czego chcę i co tak naprawdę czuję, bo to tak naprawdę jest najtrudniejsze dzisiaj, bo tyle mamy tych bodźców, tyle rzeczy musimy robić albo powinniśmy, a nagle okazuje się, że możemy chcieć coś zupełnie innego. Ty, rozumiem, znalazłaś swoją wymarzoną, najcudniejszą drogę i swoje najcudniejsze miejsce.
Po tym wszystkim, co powiedziałaś, to mam takie jedno przemyślenie, że w zasadzie dla mnie osobiście najważniejsza jest autentyczność. I jeżeli człowiek jest autentyczny sam przed sobą, to też wyczuje to publiczność. I czy ja tworzę autentycznie teksty, czy piosenki, czy udzielając wywiadów mówię od serca szczerze jak jest, to tylko według mnie to działa. Ale myślę, że tego się nie dostaje w pakiecie na dzień dobry, że to są rzeczy, o których mówię, których gdzieś tam trzeba się chyba nauczyć. I myślę, że też jest w tym trochę szczęścia, jakiejś karmy, być może, że jakby bardzo szanuję moment, w którym jestem, bo jestem już duża, a mimo to czuję się jak dziewiętnastolatka, nawet lepiej, ale wiem, że to jest wynik mojej pracy i że to jest w moich rękach, bo ja sobie to wszystko wypracowałam, jakkolwiek to brzmi.
Tak, ale ja cię doskonale rozumiem, to jest cudowne. No dobrze, to w takim razie w jaki sposób to, gdzie jesteś, przekazujesz ze sceny, co w tym roku Opolski Amfiteatr usłyszy?
Zagramy Kot bez ogona, to jest piosenka, która jest już platynowym singlem z płyty End, która z kolei jest złota. End to jest płyta, którą z Variusami nagraliśmy w zeszłym roku. Jest to przepiękny album. W ogóle jeżeli jeszcze jest ktoś, kto nie zna tego albumu, to koniecznie zachęcam, bo to jest przepiękna muzyka. Varius Manx w swojej życiowej, najlepszej formie. A druga piosenka to jest specjalnie przygotowany Aranżu. Jedna z piękniejszych w ogóle piosenek zespołu Varius Manx, piosenka księżycowa, dwie wiolonczele i głos. I myślę, że to będzie, że to może być zjawiskowe. Jeżeli tylko będziemy się dobrze słyszeć, to zagramy najpiękniej na świecie. <laughs>
No więc trzymamy kciuki za tę próbę, żebyście sobie sprawdzili to, czy się dobrze słyszycie.
Dzięki.
Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Nawzajem. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. <laughs>